Witam serdecznie. W tym wideoprzewodniku przedstawię Państwu, jak w kilku krokach stworzyć profesjonalne menu IVR. Niepodważalną zaletą takiego rozwiązania jest skierowanie połączenia przychodzącego bezpośrednio do odpowiedniego działu w firmie poprzez tonowe wybranie odpowiedniej opcji na klawiaturze telefonu. Dodatkowo zyskujemy możliwość dodania komunikatów o godzinach pracy firmy lub inne informacje, np. o nowych promocjach tudzież zmianach w organizacji. Szczegółowa instrukcja z opisem wszystkich funkcjonalności została zamieszczona na naszej stronie internetowej. Menu IVR, które za chwilę stworzymy, będzie posiadało następującą konfigurację. Podczas połączenia z numerem usłyszymy komunikat: Witamy serdecznie w naszej firmie, a następnie informację: aby połączyć się z wybranym działem, wybierz odpowiedni przycisk. Infolinia wybierz 1, sprzedaż wybierz 2, windykacja wybierz 3. Następnie rozmówca będzie miał 4 sekundy na wybranie odpowiedniego przycisku, tzw. przycisku DTMF. W przypadku niedokonania wyboru opcje zostaną odczytane ponownie. Analogicznie po ponownym odczytaniu przez lektora komunikatu rozmówca będzie miał 4 sekundy na wybranie odpowiedniego przycisku. Gdy tego nie dokona, nastąpi rozłączenie. Powyższy komunikat będzie dostępny od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 18. W pozostałym czasie osoba dzwoniąca usłyszy informację o godzinach pracy firmy, po której nastąpi rozłączenie. Naturalnie cały proces dodawania menu IVR należy rozpocząć od założenia konta w sieci Spikon, co zostało przedstawione we wcześniejszym wideoprzewodniku. Po zalogowaniu się do panelu administracyjnego wybieramy kolejno z menu znajdującego się po lewej stronie usługi, a następnie aktywacja usług i aktywujemy usługę menu IVR. W menu usługi pojawi się nowa pozycja menu IVR, którą należy kliknąć, aby przejść do konfiguracji. W kolejnym kroku dodajemy numer telefonu, który będzie kierował bezpośrednio do menu zapowiedzi głosowej. W tym celu klikamy na znajdujący się po prawej stronie przycisk Dodaj, z listy wybieramy odpowiednią pozycję, po czym wybieramy strefę numeracyjną, a następnie numer, który nas interesuje. Od tego momentu będzie on dostępny na liście numerów menu IVR. Aby przejść do kolejnego etapu konfiguracji naszego menu, klikamy na nowo dodany numer. Pierwszy element, jaki dodamy, to sprawdzanie daty i godziny. W tym celu klikamy na symbol plus znajdujący się pod blokiem Początek połączenia na numer i wybieramy trzecią ikonę od lewej strony. Dodaliśmy tym samym blok, który będzie zawierał czynności zdefiniowane w ustalonym przez nas czasie. Aby ustalić ramy czasowe, klikamy na nowo dodanym elemencie symbol Zmień ustawienia i ustawiamy zgodnie z tym, co założyliśmy podczas projektowania menu. To znaczy godzina od 8 do 18 oraz dzień tygodnia od poniedziałku do piątku. Jak widzimy, mamy również możliwość ustalenia konkretnych dni oraz miesięcy. Wybrane ustawienia zatwierdzamy przyciskiem Zapisz. W następnym kroku klikamy na symbol plus, po czym wybieramy pierwszą pozycję, czyli odtworzenie nagrania. Przechodzimy do ustawień i wybieramy odpowiedni plik z nagraniem powitalnym. Wybór zatwierdzamy przyciskiem Zapisz. Nagranie powinno zostać uprzednio zapisane do odpowiedniego formatu WAV 8 kHz 16 bitów mono.
Tuż pod nagraniem dodajemy pętlę. Założyliśmy, że nagranie zostanie odtworzone dwukrotnie, więc klikamy na cyfrę 2, ustalając tym samym ilość powtórzeń czynności zdefiniowanych w jej wnętrzu. Następnie dodajemy nagranie, które poinformuje osobę dzwoniącą o działach, z którymi może nawiązać połączenie. Czynność wykonujemy analogicznie do wcześniejszego punktu, z tą różnicą, że w tym przypadku zaznaczamy dodatkowo pozycję wykorzystywane do menu DTMF, dzięki czemu centrala rozpozna nasze kliknięcie w przycisk DTMF. Po nagraniu dodajemy obsługę przycisków, wybierając menu DTMF, a następnie wybieramy cyfry, które mają zostać obsłużone. W naszym przypadku będą to 1, 2 i 3. Pod każdą z cyfr definiujemy numery, na które nastąpi połączenie w przypadku wciśnięcia przycisku DTMF. Ostatnim elementem pętli będzie 4-sekundowa pauza, dzięki której rozmówca zyska czas na dokonanie wyboru. Dodajemy blok pauzy, a następnie klikamy na cyfrę 4. Dodatkowo w ustawieniach pauzy zaznaczamy pozycję wykorzystywane do menu DTMF i zatwierdzamy wprowadzoną zmianę przyciskiem Zapisz. Na tym etapie udało nam się zdefiniować czynności, które zostaną wykonane w godzinach pracy. Pozostaje nam do dodania komunikat, który usłyszy osoba dzwoniąca, gdy nasza firma będzie zamknięta. W tym celu dodajemy na samym końcu nagranie informujące o godzinach otwarcia, wybierając odpowiedni plik dźwiękowy. Oczywiście wybór zatwierdzamy przyciskiem Zapisz. Na samym końcu uzupełniamy nasze menu blokiem rozłączenia, dzięki czemu po wysłuchaniu nagrania rozmówca zostanie rozłączony. I to już wszystko. Wystarczy odczekać kilkanaście sekund zgodnie z czasem widocznym w nagłówku, aby nasze menu zaczęło w pełni funkcjonować.